Nie jest żadną tajemnicą, że na początku 2024 roku rodzina królewska znalazła się w trudnej sytuacji. Król Karol III powoli wraca do zdrowia i formy, lecz jego stan zdrowia wzbudza zaniepokojenie w społeczeństwie. Tymczasem wydaje się, że Kate Middleton czuje się jeszcze gorzej niż jej teść. Mimo to, zarówno ona, jak i król doceniają wsparcie otrzymywane z całego świata i starają się odpowiednio reagować na gesty sympatii, czego dowodem jest oficjalny list wysłany do dobroczyńców w imieniu księżnej. Otwartość i szczerość okazały się skuteczną strategią w kontaktach z obywatelami. Pierwsze sondaże po ujawnieniu choroby nowotworowej przez księżną Kate i króla Karola III wykazały znaczny wzrost ich popularności. Według najnowszego badania opublikowanego przez brytyjski portal YouGov, sympatia wobec 42-letniej księżnej wcale nie zmalała. Obecnie Kate Middleton jest zdecydowanie najpopularniejszą członkinią rodziny królewskiej. Z wyników sondy wynika, że 76% respondentów pozytywnie ocenia żonę następcy tronu. Na kolejnych miejscach znaleźli się książę William oraz młodsza siostra monarchy, księżniczka Anna. Ciepło o Williamie myśli 73% badanych, a jego ciotka wywołała pozytywną reakcję u 71% respondentów. Za podium uplasował się Karol III. Dla Kate Middleton oznacza to wzrost notowań o 6 punktów procentowych w porównaniu do badania z początku roku. Księżna i wcześniej wspomniana Anna mają również najmniejszy elektorat negatywny. Źle ocenia je tylko odpowiednio 15 i 13% obywateli. Na przeciwnej stronie spektrum znaleźli się Meghan Markle, książę Andrew oraz książę Harry. Spośród nich to właśnie młodszy brat Karola wzbudza najwięcej negatywnych skojarzeń wśród Brytyjczyków. Pozytywnie o nim myśli jedynie 6% respondentów, podczas gdy 86% wyraża niechęć. Niewiele lepiej radzą sobie royalsi mieszkający w Kalifornii. Negatywną opinię o byłej aktorce ma 64% badanych, a książę Harry wywołuje 61% negatywnych reakcji. Wobec takich wyników nie dziwi zatem, że Meghan Markle nie jest zainteresowana powrotem na Wyspy Brytyjskie.